Cześć, siemanko, z tej strony Patryk T dwadzieścia pięć. Ja witam was w kolejnym vlogu. No i siejemy A S X Corn pod pszenicę jarą. Mamy pełniutką siewkę. I teraz zobaczymy, dokąd da się wjechać. Tu jest takie bagno, że już dzisiaj się wyciągałem. Więc już wiemy, że tam się pszenicy nie wsieje jutro. Będziemy czekać, aż po świętach da się będzie można wjechać. Gadają jakieś deszcze, więc szanse są marne. Jak nie jutro, to nie wiem kiedy. Ale jutro też są marne szanse, więc no nie jest ciekawie. Naprawdę nie jest ciekawie z tymi siewami tutaj. Traktor tańczy po tych koleinach. Cały czas tu pod spodem jest mokro. Z wierzchu się kurzy, ale pod spodem jest mokro. Na większości pól tutaj. No i uprawiamy sobie pod pszenicę. Na które pola mogę wjechać, to wjeżdżam i uprawiam. John Deere, brudny, trochę błota jest. Talerzóweczka z wałem. No i jak na razie wszystko jest ładnie, nic nie pogięte, nic nie trzeszczy, nic nie piszczy, także daje radę talerzówka. No John Deere ma trochę z nią co robić, szczególnie że yy, uprawia wiosenna. Troszeczkę wiadomo, ta ziemia jest spulchniona przez brony już. No i dzisiaj luks pogoda, zobaczcie, krótkie spodenki. Krótki rękaw, krótkie spodenki, dwadzieścia dwa stopnie było w dzień. Także ta ziemia bardzo fajnie obsycha. No i co, po talerzówce jest niby twardo jak się chodzi, ale zobaczcie, jest pulchniutko. Bardzo ładnie, jak jest lżejsza ziemia, to jest luks. Jak jest trochę ziemia yy, taka wiecie, mokra czy coś, no to jednak agregat by zrobił lepszą robotę, wiadomo. Wiadomo, że agregat by tą robotę zrobił lepszą. Ale na razie talerzujemy talerzówką, takie mokrzejsze miejsca, no jest trochę twardo pod tą nogą, ale może jak obeschnie, to siewnik nie będzie miał problemów to zasiać. Biorę was na traktor, przejedziemy się kawałek, zobaczycie jak to wygląda, tylko muszę korzenia tam z talerza ściągnąć.
Nie bez powodu was wziąłem na to pole, bo tu jest troszeczkę mokro. <laughs> No i John Deere daje sobie fajnie radę. Zobaczcie, talerzówka ładnie miesza ziemię. Idzie dość głęboko, jakieś dziesięć centymetrów. Chcę tą ziemię jak najbardziej spulchnić. A wiadomo, wał to i tak ubije, i tak, więc yy, siewnik zbyt głęboko siać nie będzie. A ziemia pod spodem będzie spulchniona. Ładnie ryczy. Koła wcale dość nie mielą. Poślizgu dużego nie ma. Talerzówka daje radę, John Deere też. O teraz. Ziemia się pcha na talerzówce, ale to dobrze, bo się potem kolejny równają. I jedziemy dalej. Widzicie, mokro, nie mokro, on idzie. Ani razu go jeszcze nie utopiłem. <laughs> Ruskiego już trzy razy. Wiecie, ruskim jestem też bardziej odważny, bo ruskiego wyciągnę, a tego nie mam czym wyciągnąć. Dlatego zawsze ruski idzie na pierwszy ogień, czy przejedzie. Jak ruski przejedzie, to i ten przejedzie. Mówię, są mokrzejsze miejsca, ja nie wiem, ile będę się uprawiał. Na pewno to pole i dwa obok. Na to może się pokuszę wjechać, ale na to drugie kolejne już na pewno nie, bo posadziłem tam dzisiaj dwa razy ruskiego, więc wolę tym nie wjeżdżać. A poza tym co, uprawię błoto, a i tak to nie posieję i tak. Uprawię błoto, wał dociśnie, ziemia się zsiądzie i ziarka będą leżeć na wierzchu, bez sensu robota. Nadają deszcze jutro, więc muszę jutro do tych deszczy posiać. Potem na sobotę nadają deszcze. Potem na wtorek nadają deszcze. Wolę zasiać pszenicę wcześniej niż później za jakieś dwa tygodnie, bo wcześniej bym na demokratła tu nie wjechał. Teraz ledwo wjeżdżam przy takich temperaturach, a nadają maks dziesięć stopni. No i deszcze, no to ja potem tym bardziej nie wjadę. Stąd tak wcześnie siew. Ale czy ja wiem, czy też tak wcześnie? Jutro pierwszego kwietnia. Wcale nie tak wcześnie. Tutaj na raz się, mam nadzieję, zabiorę na powrocie.
Tutaj bierzemy bruzdę z tamtego roku. Tą bruzdę, gdzie się tak bronami kopałem. <laughs> To jest właśnie ta bruzda. Zobaczymy, jak przejdzie teraz talerzówką. Bo z bronami ledwo, ledwo. To jest właśnie to miejsce tutaj. Teraz, żeby tam tylko w tamte kolejny nie wjechać i będzie dobrze. Oj, tu jest mokra ziemia. Ło. Dobra, ominęliśmy. Tu jeszcze zobaczymy, jak przejdzie. To ma co robić tutaj, trochę mokrzejszego miejsca jak złapie, to ma co robić. Wiecie, ziemia jest ściśnięta, bo jest mokra. A talerzówka wcale płytko nie robi. O, o. No i to w miejscu stoimy? Dawaj, jedź, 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 jedź. Nie chcę jej wypłycać, bo kurde. Chcę, żeby to głęboko się przerobiło to bagno, żeby to się napowietrzała ta ziemia coraz bardziej. A ja to wypłycę, to potem ziarka będą na wierzchu leżeć. Dobra, pojechał. Słońce zaszło, piękny zachód słońca był dzisiaj. Odpalam kamerę dopiero teraz, żebyście cokolwiek widzieli, bo tak to się jeździło e, pod słońce. No i robimy ostatni kawałek działki. E, tutaj te działki pod kukurydzę. Ale muszę tutaj zasiać kawałek zboża, żeby kombajn e, miał jak dojechać na resztę pól. No bo jakby to była kukurydza, to kombajn nie ma jak tam pojechać. E, nie ma którędy przejechać, więc tutaj kawałek pszenicy jeszcze będzie jakieś dziesięć metrów pod opryskiwacz czy coś w tym stylu. Jutro zobaczę, jak mi tu siewniki wyjdą, ile metrów będzie, tyle będzie. Aby po prostu była przejechać opryskiwaczem, siewką, no i kombajnem na tą całą resztę pól. I koniec uprawy pod pszenicę. No, jedziemy siać. A co my dzisiaj siejemy? Otóż, otóż. Co my dzisiaj siejemy? Dzisiaj siejemy łubin. Łubin słodki. Odmiana Zeus. Mamy do zasiania hektar, dwieście kilo. Zakupiłem, sto wsypałem. Próba kręcona pokazała sto dziewięćdziesiąt, najpierw trzy, potem sześć kilogramów. sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt sześć, także zostawiłem. Jesteśmy na polu, siejemy łubin.
Dawka to jest około dwieście kilo na hektar. Tutaj pole ma dziewięćdziesiąt arów, około prawie hektar, więc powinno wyjść idealnie. Zobaczymy, jak to będzie. Wczoraj siałem pszenicę, nie nagrałem kompletnie nic. Nadawali deszcz. Nadawali deszcz, śpieszyłem się trochę. Też miałem małą awarię siewnika. Po prostu nie chciało mi się już gadać do tej kamery, byłem zdenerwowany na to wszystko. Czas gonił, maszyna odmawia posłuszeństwa. Sami wiecie, jak to jest. Człowiek się śpieszy, to się diabeł cieszy. Summa summarum wczoraj nie padało prawie w ogóle, spadło pół litra. Pół litra deszczu. Dzisiaj znów ładna pogoda, można siać dalej. Ale pogoda straszyła, więc chciałem posiać mokre pola wczoraj, więc no mówię. Nie nagrałem nic z siewu pszenicy. Krzywo zacząłem od miedzy i teraz wszystkie przejazdy są krzywo. Z każdej rurki ładnie leci. Pole uprawiane talerzówką, bardzo ładnie, równiutko. Ziarek na wierzchu nie widać. To znaczy, że jest dobrze. Nam zostało jeszcze do zrobienia jedno kółko. Idziemy zobaczyć, ile mamy w siewniku. Co tu się stało z tą rurką, że ona mi ziemię bardzo ciągnie za sobą? No nie wiem. Ile mamy ziarek? No na jedno kółko powiem wam szczerze, że może być przymało, nie wiem. Okaże się jeszcze. Dobra, siejemy, zobaczymy. Najwyżej trochę zostanie albo trochę braknie. No i zostanie nam jeden przejazd, czyli ostatnie kółko robimy. Chyba już mówiłem, że łubin to odmiana Zeus. Dawka dwieście kilo na hektar. Poszło tutaj około stu kilo A S X-a, czyli wieloskładnika. Zostało mi w siewce, tutaj wysiałem na to pole około stu kilo.
No i trzysta kilo wapna jak wszędzie, więc troszeczkę łubin ma nawozu na start, a dalej niech sobie radzi sam. Będzie pryskane na zielsko wschodzące jeszcze, e, tylko że dopiero chyba jutro, bo jakiś tam deszczyk nadają, to żeby była wilgotna ziemia i, i niech sobie rośnie. Łubin kiedyś już w naszym gospodarstwie był. dwa tysiące siedemnasty rok, chyba ostatni rok, albo dwa tysiące osiemnasty. Yy, powiem wam szczerze, że cena łubinu zmalała i przestaliśmy go siać. No a teraz cena łubinu znów poszła do góry. Więc dlaczego by nie? Siejemy na razie hektar, żeby było na poplony, ewentualnie na przyszły rok do siewu. Zobaczymy, jak to się urodzi ta odmiana. Wtedy jak sialiśmy, to sypało nawet dwie i pół tony z hektara, czy nawet kilo nawozu nie sypaliśmy, po prostu sialiśmy i koniec. I potrafił sypać nawet te dwa, dwie tony. Więc zobaczymy, jak się uda, to zostanie, jak nie, to to co uleci będzie na poplon i zobaczymy to dalej. No i tutaj się pole zwęża. Tu już złapaliśmy na raz siewnikiem. O, tutaj się zaczyna dosiewka i tą dosiewkę. Zobaczcie, tutaj jest, e, siewniki się zgrały, przy końcu będzie cały siewnik. Zobaczcie, jaka to jest różnica między końcem a początkiem. Praktycznie dwa i pół metra. Siewnik ma dwa siedem, to można powiedzieć, że dwa i pół metra różnicy między początkiem a końcem pola. To jest naprawdę, naprawdę sporo. O tej awarii wam mówiłem, wylatuje mi ten schorzeń i czasami jak się koło cofnie, to potem jak upuszczam, to nie sieje. Tutaj widzę, rurka się zapchała. Wow, wow, to jest bardzo. Widzicie, pochwaliłem i się pierdzieli. I o, chyba bardzo pochwaliłem ten siewnik. Się zapchała lulka. Drogocenny towar. Nie będziemy go zostawiać tak na gołej ziemi. Będzie pole chyba wałowane, więc zobaczymy, jak czasu starczy. I co nam tu zostało? No niewiele, bo niewiele. Ale zostało. Na ostatni przejazd. Także jedziemy!